Praca. On nie był żadnym podróżnikiem nigdy. On po prostu był marynarzem. Zarabiał pieniądze w ten sposób, tak?
Ale tu też są wątpliwości, bo ile on tam sobie popływał? On większość chorował niż pływał.
To prawda, ale chodzi o to, że on jakby zbudował swoją literaturę na tym doświadczeniu, ale natychmiast zaczął od niego uciekać, tak? Ja dlatego też napisałem tą książkę, no bo dojrzałem do tego, żeby postawić sobie Conrada, żeby on tak usiadł, jak ty siedzisz obok mnie. Jesteśmy z różnych epok, ale jesteśmy autorami. Mamy swoje kłopoty zarówno z pisaniem, jak i z zarabianiem na przykład pieniędzy na tym. I jakby w tej książce rozmawiam z nim w pewnym sensie jak równy z równym i zobaczyłem, że on miał ten sam kłopot, który ja miałem, że ja na przykład zostałem wsadzony w te szufladki właśnie azjatyckie, reportażowe i oczywiście natychmiast w związku z moją buntowniczą naturą zacząłem się tam ruszać i kombinować, żeby jednak nie być w tej szufladce. No a z Conrada z kolei usiłowano zrobić marynistycznego autora, takiego, który przeżył każdą rzecz, którą on napisał. No a moja ta analiza Jądra Ciemności oczywiście pokazuje, że tak naprawdę najciekawsze są te momenty, kiedy on zupełnie przekracza te fakty, research tak zwany, i pisze już na poziomie stricte literackim, tak? I jest pisarzem, nie jest żadnym podróżnikiem piszącym książki, czy oczywiście on mnóstwo pisał tych też esejów marynistycznych i tak dalej, ale to, co mi się też podoba, znaczy podoba, co mnie jakby urzekło też w pewnym sensie, że ten pisarz, który zmarł 100 lat temu praktycznie, że miał dokładnie takie same kłopoty, jakie mają autorzy, autorki w tej chwili, no, czyli szuka zamówień, czeka na pieniądze, ma swojego agenta, wtedy jeszcze byli agenci, teraz już są agentki. I kłóci się o te pieniądze strasznie po prostu. I oczywiście żyje w takim paradoksalnym świecie, znowu myślę bardzo współczesnym, że na przykład jedno opowiadanie sprzedane do jakiegoś amerykańskiego czasopisma niezbyt wysokich lotów i opowiadanie też zdaniem Conrada nie było zbyt ekstra, ale zarobił za nie więcej niż za wszystkie wydania książkowe Jądra Ciemności, tak? Fucha. Trafiła mu się fucha, żeby nie powiedzieć chałtura. Ale z kolei kolejna rzecz, która jest w nim mega, jakoś taka, wręcz powiedziałem sexy <laughs> nawet, używając współczesnego języka. Ale chodzi mi bardziej o to, że właśnie ona jest taka aktualna, no to jest to, że on też cały czas prowadził grę z rynkiem wydawniczym i z konwencjami. I samo to Jądro Ciemności, dlatego też jest taką dobrą książką.
A to jest temat na czasie.
No właśnie, bo ona wykorzystuje konwencję, udaje, że jest zwykłą podróżniczą opowieścią, a tak naprawdę bardzo szybko się okazuje, no, że jesteśmy w głębokim mroku i dzieją się rzeczy naprawdę dużo poważniejsze niż na przykład jedno, znaczy okropne oczywiście i ogromne ludobójstwo w Kongo. I też wtedy, jak zaczynamy to czytać w ten sposób, ja to w ten sposób przeczytałem, jakby nie sam, bo z pomocą różnych innych autorów, autorek, którzy to robili, łącznie z Dukajem i jego spolszczeniem. No właśnie, że to jest, że jakby to jądro ciemności, ono nie było tam w Kongo i nie jest też pytanie, czy ono jest w Afryce, czy ono jest w Europie, czy w Europie Wschodniej, czy w Zachodniej, tylko ono się ciągle gdzieś odnawia. No i dlatego ci studenci piszą właśnie te wypracowania <laughs> albo eseje.
Mnie nawet ten aspekt bardziej filozoficzny obchodzi, ale ja do tego później przejdę, bo teraz jeszcze chcę się zatrzymać na tym Conradzie i zapytać cię o... Tutaj wam też dopowiadam, kochani, że to jest książka o innych książkach i tutaj też Max rozczytuje przekłady, a słowo i przekład to jest kolosalna różnica, kiedy nazywa się, prawda, ich bestiami, a kiedy nazywa się ich...
Zwierzętami, no, na przykład tak.
Czyje ty jako pierwsze, jak to czytałeś tłumaczenie?
Wiesz co, ja byłem wychowany, no właśnie to na przykład, które analizowałem sobie tak strona po stronie, słowo po słowie, właściwie na studiach to było jeszcze klasyczne tłumaczenie Anieli Zagórskiej, kuzynki Conrada, ale która no jednak pisała bardzo młodopolskim językiem, bardzo specyficznym. Też wiele rzeczy pominęła w pewnym sensie, nawet myślę.
I dla wielu ten przekład jest nie do przejścia, bo on po prostu jest, ciągnie się jak...
Dokładnie. I wydaje mi się, że tutaj dla mnie kluczowy był jednak przykład Magdaleny Heydel, która też napisała na okładkę piękne polecenie swoje. Potem do tego jeszcze dokoptowałem Polaka, tłumaczenie, natomiast Serce ciemności Dukaja było dla mnie bardzo ważne, dlatego że Dukaj oczywiście już nie robi żadnego tłumaczenia, on właśnie robi spolszczenie. On buduje ten tekst zupełnie na nowo, ale przez to też bardzo go uwspółcześnia właśnie. I na przykład to, że Dukaj, że w oryginale mamy jakąś tam kompanię handlową. Przypomnijmy może tak krótko na wszelki wypadek, że Conrad pisze książkę, w której na jachcie u brzegów Anglii siedzi Marlowe na pokładzie i ponieważ się nic nie dzieje, więc zaczyna opowiadać historię o swojej pracy w Kongo. I ta historia jest w dużej mierze pokrywa się z tym, co spotkało Conrada rzeczywiście. Marlowe opowiada, jak zaczął pracować dla belgijskiej właśnie kompanii handlowej, którą Dukaj nazywa wprost korporacją, czyli czymś bardzo współczesnym. No my żyjemy w świecie korporacji. I Marlowe, przybywając do Afryki, od razu widzi, że Belgowie robią w skrócie straszne rzeczy w stosunku do ludności miejscowej. I zostaje wysłany, żeby znaleźć tajemniczego Kurtza, który jest gdzieś na rubieżach tego systemu kolonialnego i który jakby centrala jest przerażona, że Kurtz już szkodzi finansowo spółce, bo stało się z nim coś złego, jakby przeszedł na drugą stronę mocy. No i Marlowe, tak samo jak kapitan Willard u Coppoli, zaczyna płynąć rzeką w głąb dżungli, w świat już coraz mniej znany, żeby spotkać, odnaleźć Kurtza, a tak naprawdę oczywiście, żeby odnaleźć samego siebie. Znaczy, żeby to jest taka typowa medytacyjna, inicjacyjna podróż, to znaczy, że bohater główny, szukając kogoś, tak naprawdę szuka siebie i trochę się okazuje, że ten zły Kurtz jest też w nim, oczywiście.
A ja dopowiem, że Max przez soczewkę konradowską tak naprawdę śledzi historię naszą i też swoją rodzinną.
Bo też, żeby trochę odpowiedzieć na to, tam jest dużo wątków, ale wydaje mi się, że jakby cała ta książka jest po pierwsze połączona tym, że ja cały czas idę, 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 idę przez Bieszczady, przez Beskid Niski, przez Kaszuby, przez takie miejsca jakieś pograniczne w Polsce. Tak? I to jest jeden główny element. Natomiast drugi jest taki, że jak udajesz się w taką dziwną wędrówkę, która jest właśnie nie tylko geograficzną wędrówką, która jest też wędrówką jakąś, można ją traktować na poziomie właśnie medytacji, czy jakimś takim religijnym, szukamy oświecenia. Możemy to potraktować na poziomie takim psychoanalitycznym, czy po prostu psychoterapeutycznym, że właśnie szukamy prawdy o rodzinie, ale też o sobie, znaczy ja szukam. I do takiej dziwnej podróży potrzebna jest jakaś mapa. Potrzebny jest jakiś przewodnik, nie taki bezpośredni, właśnie turystyczno-podróżniczy, że szlakiem niebieskim 5 kilometrów z miejsca, gdzie stała cerkiew i została spalona przez Polaków do jakiegoś innego. Tylko potrzebna jest taka mapa mentalna, tak? Conrad i Jądro Ciemności są dla mnie taką mentalną mapą i rzeczywiście ja czasami miałem tak, że na przykład zimą właśnie w Bieszczadach, w tej totalnej pustce, gdzie nie było żadnych już turystów, naprawdę czasami <laughs> miałem wrażenie, że ten Marlow jest takim duchem, który mi do ucha mówi tą swoją opowieść, jest takim moim jakimś przewodnikiem, ale nie takim właśnie, który powie skręć w lewo, skręć w prawo. Przewodnikiem, no w sensie, no dobra, muszę użyć tego słowa, duchowym przewodnikiem, tak? To znaczy takim mistrzem, mistrzem zen, czy mistrzem jak w sufizmie, którym ja się zajmowałem, takim, który nie powie adeptowi dokładnie, co ma zrobić, tylko właśnie nawet raczej nie powie, albo w ogóle udzieli jakby złej wskazówki po to, żeby uczeń się, nie wiem, rozbił o ścianę i przetestował to, tak?
Czasem w ogóle nie chodzi o to, żeby się dowiedzieć.
No dokładnie, bo a poza tym, jeżeli się nawet dowiemy, no to też cała książka Jądro Ciemności jest o tym, okej, wiemy, ale czy możemy to opowiedzieć?
Ale czy też wiemy do końca? Też nie wiemy, nie? To jest właśnie to. Powiedz mi jeszcze, bo to mnie tak trochę odrzuciło, wiesz, bo ja nie jestem zwolenniczką takiego, żeby tak mi podać coś na tacy. I stwierdziłam, że gdybyś nie napisał wcześniejszej książki, a ty to piszesz we wstępie, to stwierdziłam, że idealnym tytułem by było Każdy ma swoje Czogori, bo to jest w ogóle świetny tytuł.
I bardzo by mi się podobało to Kongo w Polsce bez tego podtytułu. Ja chcę wiedzieć, czy to był twój pomysł, czy wydawnictwa.
To był mój pomysł. Ta książka w takiej wersji jakiejś pierwszej roboczej miała, tak naprawdę nawet nie miała tego Kongo w Polsce, tylko miała właśnie spacery, włóczęgi i łazęgi z Konradem. Ale w którymś momencie pomyślałem, że trzeba jednak bardzo dokładnie wskazać na to, że takie Kongo, takie ludobójstwo, jak wydarzyło się w Kongo, to takie wydarzało się w Polsce też, tak? No a skoro Kongo może być w Polsce, no to może być już w zasadzie wszędzie, tak?
No tak, i to by było czytelne bez tego. Nawet wiesz, jak już mi ten Konrad wybija, nie? Ale to jest moje.
Ja też, wiesz co, ja jestem momentami bardzo retro i bardzo lubię takie stare tytuły typu, wiesz, takie dwuczłonowe, czyli tam coś, czyli coś. I zauważ też, że rozdziały są tak nazwane, że mamy tam do Mucznego, czyli, tak, do Juraty, czyli co widać ze statku, nad Narew, czyli jak zarobić na życie pisarzem.
Bo wiesz, o czym też pomyślałam, ale to w sumie to ja znowu. Niepotrzebnie, bo martwię się za ciebie. Bo pomyślałam, że ten Joseph Conrad niestety może odrzucić trochę wielu w księgarni, nie? A jakby było samo Kongo w Polsce, to by było inaczej. Ale tobie nie zależy.
Nie wierzysz w Konrada.
<laughs> Nie, nie.
Nie wierzysz w Konrada.
Albo teraz wyszło, że nie wierzę, wiesz.
Nie wierzysz w Konrada. Rozumiem twoją obawę, no ale właśnie wiesz, jak się już... Znaczy wydaje mi się, że no znowu trochę metodą gombrowiczowską, aczkolwiek nie jestem aż tak radykalny jak on. Znaczy jak się pisze o Konradzie, to trzeba wywiesić tego Konrada na sztandarze. Nie udawać, że to nie jest książka o Konradzie. Natomiast no ja też wierzę w was, drogie czytelniczki i czytelnicy, i że jednak w tym naszym szalonym świecie znajdziecie chwilę na takie zwolnienie, na parę głębokich oddechów i że wejdziecie w tą historię i że Konrad nie został do końca upupiony. Poza tym od 2017 w ogóle go nie było na liście lektur.
No pewnie wielu się ucieszyło, nie? Ja sama pamiętam, wiesz, ja naprawdę pamiętam to ze szkoły i oczywiście, że ten kolonializm i dopiero później na studiach już inaczej się to czyta, nie? Więc czasami się zastanawiam, może to i dobry pomysł, że to zlikwidowano, bo na pewnym etapie to jest za wcześnie w ogóle, żeby to rozumieć. To trzeba mieć jakąś wiedzę w ogóle najpierw.
Wiesz co, jeden z moich kolegów, jak powiedziałem mu, że piszę książkę o Josephie Conradzie, ja powiedziałem mu to, jak byliśmy razem w Afryce, zajmując się czymś zupełnie innym, takim dużym projektem artystycznym, to powiedział od razu, ale przecież ten Konrad to był rasista straszny, tak? No i wydaje mi się, że to jest jednak za duże uproszczenie i oczywiście, że byli słynni krytycy afrykańscy bądź pochodzenia częściowo afrykańskiego Konrada, którzy twierdzili, że on był rasistą, ale znowu, no to jest kluczowe, to znaczy, wiesz, ja jako syn historyków doskonale wiem, że głównym grzechem, który popełniamy, to jest prezentyzm, czyli że oceniamy przeszłość przez pryzmat teraźniejszości.
I ponieważ my mamy dostęp do różnych informacji, ponieważ mamy świadomość na przykład właśnie, nie wiem, nierówności płci, czy nierówności społecznych, to rzutujemy to wszystko na przeszłość, tak? Natomiast ludzie, którzy żyli wtedy, w tej jakiejś epoce, na przykład właśnie mój pradziadek przed wojną, nie miał tych wszystkich narzędzi, które ja mam. I to też się oczywiście odnosi do tajemnicy mojej babci. I w tym sensie, że tak jak wspomniałaś, ja też na końcu nie piszę, jak było, ponieważ ona mogła wiedzieć, a mogła nie wiedzieć. Ja wiem, ponieważ mam archiwa, ponieważ się tym interesuję i tym się zajmuję i ponieważ drążę temat i ponieważ jestem z takiego świata, gdzie zwracamy uwagę na płeć, na równouprawnienie, na kwestię kobiecą, na kwestię pochodzenia, na kwestię klasową, wyrównywania szans i tak dalej, tak? No a moja babcia była z pokolenia, w którym po prostu się tego w ogóle nie robiło, tak? I w związku z tym różnych rzeczy miała prawo nie widzieć albo naprawdę nie wiedzieć, bo to jest też oczywiście różnica.
Pytanie, które ja sobie zadałam, właśnie to filozoficzne takie, może niektórych oburzy, wiesz, ale no mówię jak jest. Mianowicie, bo to też nie jest tak, że wiesz, szukamy uciemiężonych i tych wstrętnych, nazwę ich cywilizowanych. I zadałam sobie to pytanie, kiedy piszesz o tej współczesności i nawet nie, że przechodzisz przez te wydarzenia i ludzi i miejsca, których już nie ma, tylko nawet myślę o Ukrainie i myślę o tych ruskich, przepraszam, że tak powiedziałam, Rosjanach może, którzy wywożą, wiesz, te pralki. To zadałam sobie pytanie, czy Ukraińcy nie wywoziliby futer z Moskwy. Też by pewnie wywozili, wiesz, ja
No ale właśnie dlatego masz Kongo w Polsce, i dlatego, bo Kongo jest wszędzie, jądro ciemności jest wszędzie i u każdego, tak? To znaczy każdy z nas postawiony w sytuacji ekstremalnej może to jądro, to serce ciemne, tak, ten mrok obudzić w sobie. I ja nie wiem, wiesz, co by się ze mną wydarzyło, gdybym właśnie, nie wiem, był w Ukrainie, albo gdybym właśnie był w oddziałach ukraińskich idących na Moskwę. To taka piękna wizja swoją drogą. I wiesz, i dlatego ta książka, wydaje mi się też, to trzeba bardzo podkreślić, to nie jest oskarżenie w stosunku do Polski i Polaków. To jest popatrzenie na samego siebie. Ja jestem Polakiem, jestem polskim <laughs> autorem piszącym po polsku i to nie jest to, że jestem jakąś elitą czy elitką, która mówi, a wy tam ciemnogród, żeście mordowali i tak dalej. Tylko mówię, nie, każdy z nas właśnie, niezależnie od wykształcenia, wiedzy i pieniędzy, ma w sobie to coś złego, tego demona.